Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 12, werset 49 do 53. Jezus powiedział do swoich uczniów: Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, ażeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć, jaki doznaje udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu, troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu, matka przeciw córce, a córka przeciw matce, teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Ponawiaj słuchanie, aż znajdziesz fragment, który cię porusza. Zatrzymaj się na nim. Wsłuchuj się w dany fragment 2-3 razy. Ten fragment, który cię poruszył. Słuchaj go powoli, delektując się każdym słowem przeczytanym przeze mnie. Pytaj samego siebie, co Bóg mówi do mnie? Jeżeli w tym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza nie znalazłeś bądź nie znalazłaś fragmentu, który może cię poruszyć, posłuchaj rozważania. Stwierdzenie Jezusa brzmi zaskakująco. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Jak rozumieć te słowa? Chrystus, Książę pokoju, przyniesie podziały w rodzinach i w świecie? Kluczem do zrozumienia zapowiedzi Jezusa wydaje się być symbol ognia, który Jezus ma rzucić na ziemię. W Starym Testamencie ogień zazwyczaj towarzyszy objawieniu Bożej obecności. W Nowym Testamencie jest symbolem Bożego osądu, ale i mocy Ducha Świętego. Jeśli zdecydujemy się mu poddać, Boży Duch wypali w nas wszystko, co nie pochodzi od Niego, co nie jest święte, co wymaga oczyszczenia. Ogień podkreśla zatem radykalizm Ewangelii. Kto wybiera Jezusa, musi odrzucić wartości tego świata. W tym sensie Ewangelia dzieli, bo wymaga, aby Jezusa i Jego wymagania ustawić na pierwszym miejscu, nawet wbrew oczekiwaniom naszym najbliższym. Dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas do odpowiedzi na pytanie o miejsce Jezusa i Jego słowa w naszym życiu. Czy zawsze wybieram Jezusa? Czy jestem gotów iść za Nim, nawet jeśli skutkuje to niezrozumieniem lub sprzeciwem ze strony najbliższych? Czy rzeczywiście pragnę, aby Jego ogień wypalił w moim sercu wszystko, co nie pochodzi od Niego? Czy pragnę świętości?
Teraz zanieśmy przed oblicze Boże to, co nas poruszyło w czasie tego rozważania. Panie, ogień, który przyszedłeś rzucić, to Twoja miłość wypalająca wszystko, co we mnie letnie. Boję się tego ognia, bo wiem, że może on naruszyć moją wygodę i święty spokój. Proszę Cię, Panie, daj mi odwagę, abym otwierał się na miłość i światło, którym chcesz mnie napełnić. Rozpal mnie, Panie, ogniem Twojej miłości. Czy rozważany przeze mnie fragment, który wysłuchałeś, skłania Ciebie w sercu do podjęcia jakiegoś konkretnego działania? Jeśli tak, to do jakiego? Pytaj samego siebie, co masz zrobić, jak masz to zrobić i kiedy masz to zrobić. Dziękuję, to było czytanie, rozważanie słowa z 17 sierpnia 2025 roku. Dziękuję za wysłuchanie każdego. Szczęść Boże.